Siema, z tej strony Sandal i to jest kolejny filmie, a dzisiaj, widzowie, mamy free legendarne stardropy, a więc oczywiście sobie odbierzemy na wszystkich trzech kontach i zobaczymy, co nam wydropi. Ja ogólnie liczę na jakiegoś epickiego skina, to ja na to liczę, na głównym koncie. Fajnie, jakby mi wypadł na przykład ten spocony Mortis, w sensie ten buntownik, albo jakiś naprawdę ładny skin, na przykład Oni Otis, no ale <laughs> małe są na to szanse, a więc nie liczę za bardzo na to. Ale dobra, widzowie, przejdźmy do otworzenia Star Dropa. Jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie lajka, suba. No, wiecie, ja już tak mówię na początku odcinka niestety. Ale dobra, już odbieram. Czy będzie legenda, nie? Tak? Dobra, widzowie, bałem się, że to będzie jakiś rzadki albo losowy, nie? Ale mamy legendarny i robię trzy obroty. Albo, widzowie, nie, zróbmy jakiś, nie wiem, nosepack albo coś w tym stylu. Albo dobra, widzowie, pierwszy star drop otwórzmy tak, wiecie, w sensie tak normalnie. Drugi robimy nosepack, a trzeci będzie łokieto, widzowie. Wydaje mi się, że to jest dobry pomysł. Ale dobra, otwórzmy go tak normalnie. O jest. Nie, najgorzej. Najgorzej, 1000 kredytów, to była postać. A wiecie, co jest? Sława. Pewnie odblokuje drugi poziom sławy, ale jakby serio? O, najgorzej. Ja tak bym chciał jakiegoś skina albo coś. No dobra, mamy sławę ziemską 2. Znaczy światową sławę 2. No super, naprawdę. Cieszę się z tego prawie w ogóle. To jest dosłownie prawie legendarny zadymiarz. Wszystko, co wyszło na tą sławę, nie? A no niestety mamy tylko dwie gwiazdki i co? Ale dobra, widzowie, przyszedł czas na moje drugie konto, na którym cały czas wbijam pucharki, bo nie wiem w sumie czemu wbijam na tym koncie pucharki. Bo nudzi mi się może. Ale dobra, widzowie, tutaj robimy nose pack, po prostu nosem otwieramy tego stardropa. Wydaje mi się, że może bardziej oddać niż na głównym koncie. Jeśli wleci postać, skin oraz lub, nie wiem, jakaś kredyty, wiem, że na głównym koncie to się nie opłaca po prostu kredytów, to spoko, a jak wydropi coś w stylu Star Powera albo Hypercharge, to gorzej po prostu, moim zdaniem. Ale dobra, nose pack. Hypercharge, dobra. Ale całkiem spoko, bo do Bulla Hypercharge jest naprawdę dobrym hypercharge'em i ja sam go kupiłem. Nawet chyba za gemy. Albo za monety. W sumie nie wiem, widzowie, możecie sobie zobaczyć, a no, jakby wiecie, o co chodzi, możecie sobie cofnąć moje filmy i zobaczyć, co zrobiłem. Czy za gemy, czy za monety. Jeszcze nie wiem jakby. Wydaje mi się, że za gemy. Ale mogę się mylić. Ale dobra, przyszedł czas na moje trzecie konto, czyli od zera do milionera. Jakby ja już nie nagrywam za bardzo tej serii i raczej już jej nie będę nagrywał, bo po prostu wolę na przykład wbijać sobie na moim drugim koncie. Ale no, jakby, nie wiem w sumie. Może jeszcze powróci, kto wie. Ale dobra, 5 kredytów do Bo. Aktualnie zbieram tutaj Bo, spoczko. I za dzień 14 legendarny Star Drop. Uff, please, dobra, łokie to, widzowie.
Co? Nie, nie, widzowie, wiecie, co to jest? To jest ten mur. Nie, nie, dosłownie skin, którego chciałem, widzowie. To jest ten spocony Mortis normalnie. Na zadymie wszyscy nim grają dosłownie tacy, wiecie, lepsi i gorsi w sumie też, ale nie no, szkoda, że to jest na trzecim koncie. Czajcie, jakbym to na głównym koncie wydropił, to było mocne, no. Jakby szkoda trochę, ale i tak się cieszę, że na którymś z kont mam tego ziomeczka. Ziomeczka zioma. Naprawdę wygląda on przeepicko i pięknie po prostu, no. Na pewno chciałbym go na głównym koncie. Dobra, wybierzmy go sobie do lobby, bo jest on naprawdę przepiękny. Patrzcie, jak on pasuje tu w ogóle. Nie, nie, nie mogę wziąć. Fajny dropik. Troszeczkę, tak jak mówię, szkoda, że to nie jest na głównym koncie, tylko na moim trzecim koncie, czyli koncie, na którym najmniej gram. Ale po prostu i tak fajny drop i tak mi się bardzo podoba. Ale dobra, przelogujmy się na moje główne konto i w ostatnim odcinku mówiłem, że powoli będę coś mniej grał, ale widzowie, jednak będę grał dużo, bo mam sposób na wbijanie pucharków. Może się nim podzielę, może się nim nie podzielę, zobaczymy, jak tam będzie z filmami, bo mam jeszcze bardzo dużo materiału do wrzucenia. Ostatnio też wydropiłem z Stardopa takiego pięknego pluszaczka, chyba z epickiego i tak 170 blingów za ligę pucharków. To było tyle, jeśli chodzi o ten odcinek, jeśli wam spodobał się lajka, suba się następnego.